Pomimo że rozpoczęły się wakacje, czas letniego wypoczynku, urlopów, to jednak w życiu duchowym nie ma odpoczynku od Pana Boga, od niedzielnej Eucharystii. Pan Jezus daje możliwość pójścia za Nim. Przedstawia każdemu z nas wybór, co pokazuje dzisiejsza Ewangelia. Widzimy, że na propozycję Pana Jezusa nie odpowiadają ci, którzy ją otrzymują, wymigując się swoimi codziennymi obowiązkami. Nie potrafią zrezygnować z przywiązania do ludzi, do miejsca, wymawiają się, aby pójść za Jezusem. Żeby za Nim pójść, trzeba odkryć Jego miłość i codziennie podejmować ten wysiłek zmagania się z wszelkimi słabościami. Umieć pójść za Jezusem to dać Mu szansę w modlitwie, w sakramentach, w codziennej służbie. Podejmujmy ten wysiłek pójścia za Jezusem, szczególnie w ten czas wakacji, by tam, gdzie jesteśmy, być świadkami, że jesteśmy autentycznymi naśladowcami naszego Mistrza.